Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak w łatwy sposób wyczyścić szybę kominkową preparatem bardzo silnym firmy FEDA. Zobaczcie. Wystarczy spryskać i przy pomocy papierowego ręcznika rozetrzeć preparat na szybie. Czynność tą należy powtórzyć dwu lub trzykrotnie, w zależności od efektu, jaki chcemy uzyskać. Jeśli podobają Ci się moje filmy, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Oczywiście, jeżeli chcesz, pozostaw łapkę w górę.